Cześć, witajcie na kanale GiT, z Wami dzisiaj Burzyk.
A co? Dzień dobry.
Zapraszamy na test dwóch głośników, których nazwy wymawia się naprawdę trudno, a które przy okazji całkiem podobne wizualnie są. Jednym jest EarFun UBOOM L, drugim Tribit.
XSound Mega.
Już dobrze że powiedziałeś, bo już zapomniałem. Zacznijmy od wyglądu obu głośników. Teoretycznie bryła dość podobna, głośniki kierunkowe, oba mają przetworniki na froncie. No, pierwsza najwi- najwidoczniejsza od razu różnica to jest to, że Tribit ma podświetlenie i to takie całkiem ładne. EarFun podświetlenia jest pozbawiony. Nieco bardziej, tak wydaje się, podwórkowy i przenośny jest EarFun, bo wykonany z takich materiałów, które lepiej zniosą ewentualny upadek niż Tribit. No ale, ale to akurat nie będzie przedmiotem tego testu. Mamy w EarFunie na boku dwie ruszające się dość mocno membrany pasywne. Tego zabrakło w Tribicie. Tutaj mamy uchwyty do zamontowania na jakiejś smyczy, karabinczyku, czy co tam sobie tylko życzycie.
Mhm.
Oba głośniki na górze mają panele sterowania z delikatnymi podświetleniami, kilka diod, kilka przycisków sterujących, no absolutne niezbędne minimum. Oba głośniki mają takie dość wyraźne nóżki, które ułatwią, że tak powiem, mm, niwelowanie wibracji przenoszonych przez oba głośniki, bo oba głośniki mają troszeczkę basu i potrafią być donośne, więc no, na pewno ta część tego wyglądu się przyda. I na tyle oba głośniki mają zaślepki, obie wydają się całkiem solidne. W EarFunie mamy gniazdo A U X i gniazdo U S B typu C do ładowania. W Tribicie
Mamy gniazdo do ładowania, gniazdo U S B do ładowania chociażby smartfonów, no i gniazdo A U X, a tu dodatkowo mamy membrankę pasywną.
mhm. A czyli funkcjonalność dość podobna w obu głośnikach. No wizualnie może różnią się, pewnie więcej osób przyciągnie uwagę to podświetlenie z Tribita, ale możemy je wyłączyć i w ten sposób oszczędzić baterię.
No ale to możemy również wyłączyć, oszczędzić wtedy baterię.
Tak, i sprowadzamy je do dość podobnego, że tak powiem, poziomu. Spójrzmy na specyfikację techniczną. EarFun UBOOM L to głośnik wydaje się nieco mniejszy. Mamy tutaj wymiary dwieście dziesięć na siedemdziesiąt osiem na siedemdziesiąt dwa milimetry, podczas gdy xsound Mega dwieście pięćdziesiąt na osiemdziesiąt siedem na osiemdziesiąt dwa milimetry. xsound Mega jest też wyraźnie cięższy, bo waży ponad kilogram, podczas gdy EarFun UBOOM w wersji L tylko sześćset pięćdziesiąt gramów. No, potwierdza się to, że jest bardziej przenośny. Moc głośników deklarowana to dwadzieścia osiem watów w przypadku L-ki Ubooma i trzydzieści watów w xsound Mega. No, pasmo przenoszenia to jest rzecz pomijalna, bo ono i tak jest zawsze w cały świat. Maksymalna głośność już jest z kolei ciekawa, bo mm, teoretycznie mniejszy i troszeczkę słabszy y, uBoom uzyskał dziewięćdziesiąt siedem decybeli, podczas gdy xsound Mega dziewięćdziesiąt sześć. Akumulator to z kolei już wyraźny plus dla Tribita, bo mamy tutaj osiem tysięcy miliamperogodzin, podczas gdy w uBoom mamy pięć tysięcy dwieście. No i bez diod, oczywiście, bez podświetlenia L E D, to przekłada się też na czas baterii, bo do dwudziestu godzin jest w stanie xsound Mega wytrzymać, podczas gdy uBoom L do szesnastu. Oba ładują się około cztery godziny, oba mają Bluetooth w wersji pięć zero, oba mają odporność na zachlapania na poziomie siódmym, z tym, że uBoom L ma też zdefiniowaną odporność na ciała stałe na poziomie szóstym, czyli I P sześćdziesiąt siedem, tu mamy I P X siedem. Żaden z tych głośników nie ma gniazda na karty microSD, oba mają gniazdo A U X, oba mają mikrofon. No i cena bardzo, bardzo różna. Na ten moment xSound kosztuje około stu dolarów, przeliczcie sobie po kursie, jaki obecnie panuje, podczas gdy EarFun uBOOM L na ten moment niby osiemdziesiąt, ale uśrednijmy, że to jest dziewięćdziesiąt dolarów, więc też zalecam sobie przeliczyć, bo te kursy teraz tak strasznie skaczą, że podawanie tej ceny w złotówkach po prostu nie będzie miało sensu. Zakładamy maseczki, Konrad zaraz przelosuje. Ustawimy jedną głośność, żeby było sprawiedliwie.
Mhm. Dwa utwory.
I dwa utwory. Zobaczymy na ślepo, który jak gra. Na ustawianiu jednej głośności już wiemy, że będą problemy z rozpoznaniem, bo głośniki są bardzo blisko siebie i w sensie jakościowym i głośnościowym, więc no cóż, trzymajcie za nas kciuki.
No i szanse też tu mamy wyrównane, bo Tribit...
Tak. Ty słuchałeś więcej Tribita, ja więcej
Tak, ale chciałem powiedzieć, że Tribit był nagrywany bardzo dawno temu.
okulary.
Ja go u siebie słuchałem, natomiast EarFuna usłyszałem dzisiaj pierwszy raz, bo na nagraniu testu mnie nie było, bo byłem chory.
No będzie, tak czy inaczej będzie ciężko. Nawet gdybyś tu był, to, to, to ja już widzę, że będzie ciężko.
Co, maseczki założone.
Tak.
Wszystko uruchomione. Ja w tej chwili zrobię małe losowanie.
Czekaj, odstawiam telefony, wszystko, żeby mi tu nic nie ten.
Tak, połóżcie. Będziemy oczywiście to z jednego urządzenia odtwarzać.
Ale jestem ciekawy, szczerze. Uuu.
I one będą stały blisko siebie, mniej więcej na środku biurka, tak żebyście mieli podobną odległość do nich. Ja zobaczę tylko, czy to tak, oba nagrywają.
Oba mikroporty nagrywają?
Trochę ich odsunę jeszcze. Chyba że szybko przemknę. Zmienię trochę wygląd drugiego kadru. Na szybkości, trochę się szybko.
Różnicy cenowej też za wielkiej nie ma między nimi, nie?
Tak.
No, na ten moment dwadzieścia dolarów, no to, no to...
W tym momencie, bo jest dwadzieścia, no to tak.
Panowie, głośniki stoją przed wami obydwa. Pierwszy będzie grał głośnik, yy, zaraz wam powiem, który <laughs> muszę sprawdzić, żeby się nie pomylić.
<laughs>
Pierwszy będzie grał głośnik yy, bliżej Adsona.
Albo nie, bliżej burzyka.
Kurde, muszę zmienić.
Trochę jeszcze losowania na koniec. No to pierwszy gra głośnik przed burzykiem, słuchajcie. Gramy dwa utwory, Don't Wanna Sleep, Swift siedem. Będziemy przeskakiwać na bieżąco. Przypominam, pierwszy głośnik gra, drodzy widzowie, ten. Szybka zmiana zanieczyszczeniem. Drugi głośnik. Wracamy do pierwszego głośnika. Szybkie przeskakiwanie. Cały czas pierwszy. Drugi głośnik. No i dobra, czas teraz zmienić utwór.
Nie, ja, ja nie mam żadnych wniosków.
Ja też nie.
Nie mam żadnych. Ale ty tu siedziałeś, już słuchałeś tego Tribita, ja nic.
Dobra, panowie, już trochę, trochę posłuchaliście, więc robimy pauzę ładną i przeskakujemy na drugi utwór. Tym razem
Robi się panika, nic nie napiszę, nie wiem.
powiem wam, że z mojej perspektywy z tyłu też jest ciężko ocenić. Ja podejrzewam, że z przodu jeszcze gorzej. Tainted Red Revision. Wracamy do pierwszego głośnika. Przypominam, pierwszy to jest głośnik przed burzykiem. I lecimy z utworem rockowym.
All I ever wanted was you, but you left me alone inside these empty, broken walls. And I can't see it clearly, but it's obvious. I know that you left me alone inside this empty, broken hall. And now you be the reason why my soul is tainted.
Zmieniamy na drugi głośnik.
Somebody help me, 'cause I'm feeling trapped and I don't know what to do.
Wracamy do pierwszego.
There's no one to save me from this hurt I feel deep within my bones.
Did you ever think of me and see the things I did? Sold my soul and everything I was to the lowest bid. Crawled into your poison dog every single time.
You got into my mind, you got into my mind.
Drugi głośnik.
But you left me alone inside this empty, broken walls, and I can't see it clearly, but it's obvious I know that you left me alone inside this empty, broken hall, and now you'll be
No i kończymy, panowie, no.
Hmm. To jest najcięż, najcięższy blind test od...
Pokażmy tabliczki. Pokażmy tabliczki.
Ale ty nic nie zanotowałeś.
No właśnie dlatego chcę pokazać.
A bliżej trochę daj Atsu.
Pokaż bliżej, bo nie widać, czy nic nie zanotowałeś.
Atsu,
Zanotowałem,
Nie, ja nic nie wiem.
Atsu trochę
zanotowałem.
No nie, no poczekajcie, no strzelę, bo żeby miało to jakikolwiek sens, ale nie mam zielonego pojęcia.
szlaczki.
Będę zaraz się opowiadał, który mi się bardziej podobał i też nie wiem. Czekaj, no. Ten, co gra teraz, to jest ten drugi.
Tak.
Mi się wydaje, że on jest bardziej przestrzenny, a który był bardziej przestrzenny?
To ja kompletnie myślałem, że pierwszy, pierwszy wydawał mi się bardziej przestrzenny.
Dobra, ty już napisałeś, tak, to ja strzelam, robię to czystym strzałem.
Mhm. Ja też.
Zaznaczę, że...
To nie mów, to zapisz.
No a może powiedzieć, bo ja już napisałem, tak więc i pokazałem.
Ale to jest, to jest kompletny strzał, to jest, to jest kompletny strzał.
Obydwa głośniki grały świetnie. Bardzo mi się podobało.
Pokazałeś?
Tak, tak pokazywałem. Wy...
Burzyk teraz pokazuję, widać wszystko.
Wydaje mi się, że pierwszy, moim zdaniem pierwszy, być może jest to kwestia ustawienia, wydaje mi się, że pierwszy był nieco bardziej przestrzenny i to w zasadzie tylko dlatego podjąłem decyzję, ale tak naprawdę
Widać, widać.
Ale no to mówię, że jaką podjąłeś.
podjąłem decyzję, że pierwszy grał Tribit, a drugi grał UBOOM. Dobrze mówię nazwę.
Ja podjąłem. Tak, no jubum, jubum, nie ma różnicy, wiadomo o co chodzi.
No to te, takie mam wnioski, ale jeśli w tym momencie jest różnica między nimi dwudziestu dolarów, to ja bym się nie zastanawiał, kupowałbym ten tańszy, bo nie słychać różnicy praktycznie żadnej. Nawet nie wiem, czy dobrze, dobrze ja powiedziałem, czy mi się wydaje, że ten pierwszy jest bardziej przestrzenny.
Ja też strzelałem. Pierwszy podałem Tribit, drugi EarFun. Nie jestem w stanie powiedzieć, który mi się bardziej <laughs> podobał, więc powiedziałbym tylko, że kupcie z tych dwóch ten, który jest tańszy, jeśli wam nie zależy na podświetleniu, bo, bo brzmią oba naprawdę świetnie.
No oczywiście.
Nie, nie, no nie jestem w stanie naprawdę się określić. Nie mam zielonego pojęcia.
Dawno tak nie było.
Dawno, oj szalenie dawno. Nawet nie, no ciekaw jestem, czy trafiliśmy. Jeśli... No nie, nie powiem, no wydaje mi się, że pierwszy mi się... Tamten, ten mi się dało bardziej przestrzenny, bo stał dalej ode mnie, tobie się wydało ten przestrzenny, bo stał dalej od ciebie.
<laughs> Być może, być może to miało wpływ.
Bas miały oba dobry.
Tak. Tu na, jeśli chodzi o bas, to absolutnie nie da się rozpoznać głośnika po basie w ty, między tymi dwoma.
Naprawdę oba dobry.
Jest praktycznie identyczny.
To prawda. No, bo nie byłem w stanie wychwycić ani jednego momentu, w którym powiedział, o, ten gra jednak lepiej. No nie wiem.
Nie wiem, który.
Możemy podciągnąć?
Tak, jestem ciekaw, czy trafiliśmy, czy nie.
Trafiliśmy.
Ale to cud to musiał być.
Pierwszy grał przed Burzyka, przed Burzykiem, czyli Tribit, drugi grał UBOOM przed
Ale to tak jak mówisz, że może być dlatego, że ten stał dalej ode mnie, wydawał mi się bardziej przestrzenny, a ten trochę dalej od ciebie.
Tak. Tak. Dokładnie.
Bo tak to ja nie zauważyłem absolutnie żadnej innej różnicy.
Nic, nic. Powiem szczerze, jak jeszcze ustawialiśmy głośność i stały do nas tyłem, to EarFun wydawał, EarFun wydawał mi się dużo lepszy, tak, że tam była dużo większa głośnica, głośnica, <laughs> różnica.
Chyba była większa różnica.
Natomiast jak stoją oba frontem, no to dla mnie to jest... Mówię, do samego końca nie miałem żadnych notatek.
No i ten jest głośniejszy, tak więc ten nie ma, jest tańszy, głośniejszy, ten jest cichszy i ma podświetlenie, no ale jest droższy.
I lepiej się na dworzu sprawdzi. Tak. Ale też, nie wiem. Nie wiem, spociłem się. <laughs> To cud, że my żeśmy to trafili, człowieku. A z tyłu jakieś wnioski?
Tak samo z tyłu faktycznie miałem.
Też, też nie miałeś, no. Ale mega fajne jest to, że oba są tak dobre.
No.
Bo to jest naprawdę, nieczęsto się zdarza, żeby...
Ja nie wiem, czy EarFun, bo ja tak jak mówię, nie było mnie na teście, marki też nie śledziłem, nie wiem, czy to jest jakiś debiut, czy jest to...
No to jest akurat głośnik, który był dostrajany przez tego Olufa. Ten taki duży kanał audio, który taki sobie nie wie co opowiada.
Czy to... Ale to jest, to jest znana marka EarFun, czy to jest taka...
Ja pierwsze usłyszałem.
No to debiut i dorównuje Tribitowi, Tribitowi, których, którego głośniki naprawdę zawsze są niezłe.
Już są od dawna i są dobre, tak.
Ja nie mogę złego słowa powiedzieć na tą markę. No jest droga, bo to trzeba jej przyznać, bo zawsze głośniki Tribita były drogie, ale zarazem była za nimi, stała za nimi jakość, dźwięk.
Tak.
No i w tym momencie wchodzi debiutant i gra praktycznie identycznie, tak więc ja... Chapeau bas. No i jest tańszy.
Nie. No i jest tańszy. Mega fajne porównanie. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak blisko. Możecie wybrać, jeśli portfel nie jest dla Was problemem, to ten, który Wam się bardziej podoba, bo wizualnie się różnią jednak dość wyraźnie.
No tu mamy N F C, equalizer, no i to podświetlenie.
Dokładnie. Jeśli portfel się dla Was liczy, to wybierajcie EarFuna, nie zastanawiajcie się, bo dziesięć czy dwadzieścia dolarów to jest sporo pieniędzy w dzisiejszych czasach, u nas w Polsce przynajmniej.
Znaczy to wychodzi stuwa, tak?
No przy dwudziestu dolarach to stuwa.
No to stuwa to, to trzy chleby kupisz w piekarni dobrej.
No to zawsze sześć dni dłużej przeżyjesz. <laughs> No ale, ale, ale tak, no. A jeśli chcecie głośnik bardziej przenośny, no to wydaje się, że jednak EarFun, bo jest lżejszy i teoretycznie ma odporność definiowaną całą I P sześćdziesiąt siedem.
No.
Ale jeśli byście chcieli mieć ładny klimacik w domu, no to z kolei Tribit. Oba te rozwiązania są dobre i to jest najfajniejsze. Tak właśnie powinien wyglądać rynek głośników i w ogóle sprzętu, że wszystkie rozwiązania są dobre. No, klient może sobie wybrać i wie, że mhm. z obu będzie zadowolony. Gratuluję, bo to był mega trudny strzał.
Ja również.
Nie wiem, co tobą kierowało. Ja, ja strzeliłem, ale Aż, aż mnie to cieszy.
Same remisy dzisiaj.
Ja mówię, wydał mi się tylko troszeczkę bardziej przestrzenny na roku i to dopiero wtedy podjąłem decyzję już pod sam koniec i napisałem, że wydaje mi się, że jest to Tribit, ale był to absol- absolutnie czysty strzał.
Mm. No to tak samo jak u mnie i mo- mogło mieć po prostu na to wpływ ustawienie. Oba głośniki są rewelacyjne, oba możecie kupować w ciemno, na obu, na żadnym z nich się nie zawiedziecie. Tribit XSound Mega, EarFun UBOOM L, dostrojony przez Olufa, Burzyk i Jadson.
Dokładnie tak. A co?
Między nami dwoma też możecie wybrać, na żadnym się nie zawiedziecie. <laughs> Do zobaczenia.